Cześć! Wybaczcie, że w ostatnim czasie nie było na kanale filmów, ale po prostu kompletnie nie miałem czasu na tworzenie ich. Natomiast teraz powracamy. I powracamy z recenzją czegoś archiwalnego, a konkretniej czegoś z serii LEGO Hero Factory, a jeszcze tak najkonkretniej to zestawu cztery cztery zero zero pięć Bruizer. Pochodzi on z roku dwa tysiące trzynastego z fali Brain Attack, czyli przedostatniej fali Hero Factory. No i jakiś czas temu już przyglądaliśmy się na kanale jednemu zestawowi z tej fali, tylko że wtedy przyglądaliśmy się akurat bohaterowi. Natomiast teraz rzucimy okiem na jednego ze złoczyńców z tej fali. W tej fali nasi bohaterowie zostali zaatakowani przez mózgorobale, które przejmowały kontrolę nad różnymi istotami. No i właśnie ten tutaj Bruizer padł ofiarą jednego takiego. No spójrzcie, tutaj mu takie robactwo siedzi i kontroluje jego umysł, przez co sprawiło, że ta istota no, jest zła. I nasi bohaterowie muszą ją powstrzymać. Patrząc na tego jegomościa, można łatwo stwierdzić, że jest to jakaś taka skalna istota mieszkająca w jakimś, no właśnie, skalnym środowisku, być może w jakichś górach, być może w jakichś podziemiach, kto wie. No świadczy o tym chociażby szara kolorystyka, gdzieniegdzie z jakimiś pomarańczowymi wstawkami oraz takimi fajnie wyglądającymi, transparentno-pomarańczowymi wstawkami, które można w sumie zinterpretować jako jakąś lawę. No i jeszcze mamy tutaj takie oto elementy, konkretniej są w tym zestawie takie aż trzy. Są to elementy pancerza, które imitują fakturę skały i muszę przyznać, że bardzo fajnie one wyglądają. Myślę, że mają one duży potencjał do bycia wykorzystywanym w mockach, do tworzenia jakichś właśnie skalnych istot. To jest z pewnością coś bardzo ciekawego. Skoro już jesteśmy przy elementach pancerza, no to warto jeszcze zwrócić uwagę na ten tutaj, ponieważ widzimy na nim nadruk przedstawiający właśnie jakieś skały, kamienie oraz lawę. Naprawdę nieźle się to prezentuje. Jednakże tym, co najbardziej przykuwa uwagę w tej figurce, jest jego ogromniasta łapa. No, z pewnością potrafi on nią zadać potężny cios, ja tam bym z takiego łapska zdecydowanie nie chciał oberwać. Mamy tutaj pewną funkcję bawialną. Mianowicie, naciskamy sobie na tą kulkę i wtedy łapa porusza się w górę i w dół i możemy nią zadawać ciosy. No, możemy sobie tutaj jakąś figurkę jakiegoś bohatera znokautować. No cóż, kiedy byłem młodszy, to muszę przyznać, że całkiem podobała mi się ta funkcja, aczkolwiek z dzisiejszej perspektywy muszę przyznać, że trochę ona psuje tą figurkę, ponieważ cała ta łapa opiera się na takim oto technikowym elemencie. Po pierwsze, ten technikowy element, no jeśli patrzymy na figurkę z tej strony, to nie wygląda to źle, natomiast jeśli patrzymy na nią z tej strony, no to wygląda to już trochę słabiej, ponieważ widać tutaj ten technikowy element. Po drugie, to, że konstrukcja tej łapy opiera się na tym technikowym elemencie, odbiera jej możliwość ruchomości, no bo nie mamy tutaj żadnych zawiasów kulkowych, tylko trzyma się ona na takim właśnie stałym, wygiętym pod pewnym kątem elemencie. No nie ma tutaj żadnych zawiasów kulkowych ani nic takiego, więc nie możemy nią w ogóle poruszać, co no bardzo osłabia możliwości pozowalności tej figurki.
Tak więc, no, powiedziałbym, że jest to nie najlepsza funkcja bawialna. Druga ręka Bruizera nie jest już tak potężna jak pierwsza. No i właściwie jedyne niebezpieczeństwo, jakie tutaj mamy, to to, że w dłoni trzyma on taki oto szpikulec, którym, no nie wiem, chyba tak dźga, o, w ten sposób. No wydaje się to taka dość śmieszna broń, no ale kto wie, może i skuteczna. Warto jeszcze zwrócić uwagę, że na prawym ramieniu figurki znajduje się taki oto bardzo ciekawy element, do którego przymocowane są jeszcze dwa takie pomarańczowe elementy zakończone czerwonymi kolcami. No i wygląda to jak, bo ja wiem, może jakaś zbroja? No na pewno coś, co go w jakiś sposób chroni. A teraz przyjrzyjmy się temu, co jest tutaj chyba najciekawsze, mianowicie temu mózgorobalowi. Tak więc musimy zdjąć Bruizerowi maskę. No i ściągnijmy mu z głowy to robactwo i przyjrzyjmy mu się. Jest to jeden element, który jest prawie że w stu procentach gumowy. Jedynie tutaj mamy taką wstawkę z twardego plastiku, na której znajduje się technikowy aksel, za pomocą którego przymocowujemy tego robala do głowy figurki. No i ten mózgorobal jest akurat pomarańczowy. Inni złoczyńcy z tej fali także mieli mózgorobale, które były identycznym elementem, tylko że w innych kolorach. Mamy tutaj czerwone oczy, na głowie jeszcze takie czerwone rogi, trzy pary odnóży oraz długi ogon, na którym znajdują się jeszcze takie, nie wiem szczerze mówiąc jak to nazwać, czy to są jeszcze odnóża, czy już jakieś kolce, czy coś takiego. Jeszcze tutaj na głowie widzimy taką fakturę przypominającą właśnie mózg. No naprawdę nieźle to wygląda. Tak więc ogólnie no bardzo ładnie wykonany element, to trzeba przyznać. Rzućmy jeszcze okiem na maskę Bruizera, bo ona również jest godna uwagi. Widzimy tutaj taki dość złowieszczy wyraz twarzy. No i podoba mi się, że ta maska ma taką jakby skalistą, kamieniowatą fakturę. Wygląda ona, jakby była właśnie stworzona z jakichś kamieni, skał, naprawdę nieźle się to prezentuje. No i w środku mamy oczywiście technikowego aksla, za pomocą którego przymocowujemy maskę do głowy figurki. Pokażę Wam jeszcze, w jaki sposób tutaj montujemy tego mózgorobala. No więc nasz Bruizer ma taką główkę, na której otwór na technikowego aksla znajduje się zarówno z przodu, jak i również na górze. Są tutaj jeszcze otwory po bokach, aczkolwiek one nie są w żaden sposób wykorzystywane. No więc mózgorobala montujemy na górze. Natomiast maskę montujemy z przodu. I możemy sobie jeszcze tutaj końcówkę ogona tego mózgorobala wmocować do tego oto elementu. Wtedy będzie się to z pewnością lepiej trzymać, no i też będzie tak fajnie wyglądać, bo ten ogon tego mózgorobala będzie tworzył takie jakby, no nie wiem szczerze mówiąc jak to nazwać, tak czy inaczej całkiem spoko się to prezentuje. No i otwory na oczy w masce są umieszczone w takim miejscu, żeby było przez nie widać oczy tego mózgorobala. No więc widzimy tutaj te czerwone ślepia i wygląda to dość złowieszczo. Jeżeli chodzi o pozowalność figurki, no to jak już wcześniej wspomniałem, jest ona dość mocno ograniczona przez tą olbrzymią łapę, którą nie możemy w żaden sposób manipulować, nie możemy jej w żaden sposób wypozować, no bo jak już wcześniej wspomniałem, jest ona zamontowana na tym technikowym elemencie, żadnych zawiasów kulkowych ani nic takiego tam nie ma.
No i to bardzo mocno ogranicza pozowalność figurki, sprawia, że nie można z nią stworzyć zbyt wielu ciekawych póz. No i można powiedzieć, że to była taka wymiana. Funkcja bawialna w zamian za pozowalność. No i niestety ja wolałbym, żeby z tej funkcji bawialnej zrezygnowano na rzecz pozowalności, bo to jest coś, co jednak dużo bardziej mnie interesuje. Jest w tym zestawie jeszcze jedna malutka rzecz, o której prawie bym zapomniał, mianowicie taki oto symbol Hero Factory, który możemy przyczepić do naszej figurki, aczkolwiek Bruizer jest złoczyńcą, więc jemu raczej go przyczepiać nie będziemy. Więc czemu ten symbol się w tym zestawie znajduje? Otóż dlatego, że na jego odwrocie znajduje się kod, którego mogliśmy użyć w grze internetowej. Do roku dwa tysiące trzynastego wszystkie zestawy z Hero Factory posiadały takie oto elementy, nieważne czy był to bohater czy złoczyńca, właśnie ze względu na ten kod, który mogliśmy wykorzystać w grze. Ja nawet w tą grę, z tego co kojarzę, troszkę grałem. Czas przejść do podsumowania. No więc jeżeli chodzi o tą łapę, tą funkcję bawialną, no to jest to coś, co zapewne spodoba się dzieciom, aczkolwiek starszych kolekcjonerów będzie raczej irytować. Natomiast poza tym figurka jest wykonana poprawnie. Nie jakoś rewelacyjnie, ale poprawnie. Z pewnością dostarcza ona wielu ciekawych elementów, no i ogólnie podoba mi się jej zamysł takiego skalnego potwora. Jest to z pewnością coś ciekawego. Tak więc zestaw nie najgorszy, ale też na pewno nie najlepszy. Wydaje mi się, że inni złoczyńcy z fali Brain Attack byli nieco ciekawsi, nieco lepsi. Aczkolwiek to też nie jest jakiś wyjątkowo zły zestaw. No przede wszystkim ta funkcja bawialna jest tutaj, no jak dla mnie z perspektywy starszego kolekcjonera, czymś nieco zbędnym. Ale poza tym, jak już wcześniej wspomniałem, figurka nie jest najgorsza. Takie sześć na dziesięć powiedziałbym, czyli raczej lepiej niż gorzej. W tej recenzji to by było na tyle. Wyczekujcie kolejnych recenzji Hero Factory, bo jeszcze trochę ich będzie. No i co? Trzymajcie się. Cześć!